Stój! No co jest? Jeszcze mnie na chodnik wjedziecie.
A o co chodzi, panie starszy?
Tylko nie starszy, dobrze? Tylko nie starszy. Ja tu jestem gospodarz, a poza tym tu jest trawnik.
Daj pan spokój. Jaki trawnik? Przecież tu i tak nic nie pomoże. Myśmy tu dzieła sztuki przywieźli, jeszcze się potłuką. No patrz pan.
A to zmienia postać rzeczy. Wnoście, panowie, wnoście, tylko ostrożnie.
Najpierw przynieście panowie antyki i dzieła sztuki. Tylko ostrożnie, żeby nic z nich nie upadło, bo się potłucze.
To do profesora.
Do jakiego profesora, co pan? Do mieszkania numer trzynaście.
A, trzynaście. A nakaz jest?
Tu są ważne klucze, proszę pana, a nie nakaz.
Proszę panią, klucze to mnie nic nie obchodzą. Bez nakazu pani nie wpuszczę.
No to ja panu powiem, kto mi dał te klucze.
No.
Jan Winnicki.
Nie. Naprawdę? Chwileczkę.
Mhm. Może pan sprawdzić.
Nie, ależ ja wierzę pani, oczywiście. Wierzę. Panowie, wnoście to tam, no, to szybko tam. Może ja pani pokażę. Przepraszam, czy pan Winnicki, przepraszam, towarzysz Winnicki będzie tutaj mieszkał osobiście czy per procura?
Razem będziemy mieszkać.
O, to się ogromnie cieszę. O, <laughs> papierek. Widzi pani, jak te dzieci brudzą. Naprawdę trudno jest ich upilnować. Proszę, może ja pani... O, proszę bardzo. Proszę.